Zacznijmy od tego właśnie, że w tej szkole baletowej ani po jej ukończeniu Mazowsze nie było pierwszym wyborem i nie pojawiało się często w naszych umysłach. Jako uczniowie wychowywaliśmy się w tej kulturze baletu z ogromnymi ambicjami, aby tańczyć w tych największych, najlepszych zespołach. Zaczęłam chodzić na koncerty starszego brata, który od niedawna rozpoczął pracę w Mazowszu. No i wtedy byłam zachwycona tymi kostiumami, kolorami, niezwykłą choreografią. No i tak zobaczyłam, że to wcale nie przypomina tego folkloru i tego tańca ludowego, którego uczyliśmy się w szkole baletowej i tego folkloru, który kojarzymy z różnych źródeł. To była prawdziwa bajka. Zespół Mazowsze jest doskonałym przykładem, jak taniec ludowy może nie tylko właśnie przetrwać, ale też on się świetnie rozwija w nowoczesnym świecie poprzez te różne współprace z różnymi artystami. I nie dość, że właśnie on ożywia te tradycyjne tańce, to jeszcze tworzy repertuar, który zarówno podoba się tej krajowej publiczności, jak i zagranicznej. Z mojej perspektywy ten taniec ludowy niezwykle mnie otworzył. Stałam się dużo pewniejsza siebie na scenie, jak i w życiu, w różnych sytuacjach.
Mazowsze, a dokładnie Państwowy Zespół Ludowy Pieśni i Tańca Mazowsze imienia Tadeusza Sygietyńskiego. Przez Jerzego Waldorfa został nazwany perłą w koronie Rzeczypospolitej. Dumnie, prawda? A jak jest dziś? Dlaczego potrzebujemy tańca ludowego i jak zostaje się częścią zespołu? O tym porozmawiam z Elizą Popielecką, tancerką sekcji baletowej Mazowsza. Eliza, a jak wygląda typowy dzień tancerki Mazowsza?
Taki typowy dzień tancerki czy tancerza Mazowsza opiera się na pracy od poniedziałku do piątku, ale do tego dochodzą także spektakle. Spektakle, które odbywają się w weekendy, ale także zdarza się, że w ciągu tygodnia. I taki dzień, który rozpoczyna nasze takie przygotowanie do wykonywania pracy, jest to przyjście na rozgrzewkę. Jest to zwykle lekcja tańca klasycznego, która trwa godzinę. Następnie mamy śpiew, który również trwa godzinę, a potem mamy przerwę po to, aby przygotować się do dalszej części, jaką jest przygotowanie repertuaru na dane potrzeby spektaklu. Czyli są to próby samego baletu, ale często zdarza się, że mamy próby razem z chórem, a na końcu, gdy już zbliża się premiera bądź dany spektakl, mamy próby na sali widowiskowej, którą mamy szczęście posiadać w swojej siedzibie i wtedy mamy próby razem z orkiestrą.
Brzmi intensywnie. <laughs> Brzmi intensywnie i pewnie tak wygląda, ale żeby dzieło mogło wyjść jak wychodzi Mazowszu, no to myślę, że jest to potrzebne i jak najbardziej celowe.
Tak.
Powiedziałaś w poprzedniej naszej rozmowie, że zachwyciłaś, zakochałaś się w Mazowszu. A jakie wymagania trzeba spełnić, żeby się do tego Mazowsza dostać?
Takimi wymaganiami, które są wskazywane przed przyjściem na przesłuchanie, no to jest to na pewno nienaganna aparycja, szczupła sylwetka. Wskazywana jest też wysoka kultura osobista, no i co najmniej średnie wykształcenie ogólnokształcące. Ale co zrobić, żeby mieć jakby większą tutaj, być bardziej konkurencyjnym? No to na pewno fakt, że trzeba być umuzykalnionym, trzeba mieć dobrą koordynację ruchową, najlepiej mieć zdolność, umiejętność śpiewania. Cenionym jest też wykształcenie baletowe, taneczne bądź doświadczenie w zespołach ludowych. Wydaje mi się, że trzeba wykazywać taką chęć do nauki, mieć postawę taką prorozwojową. Uważam, że czy też z własnego doświadczenia widzę, że kierownictwo, dyrekcja dają ogromne szanse na rozwój w momencie, kiedy widzą już takie pierwsze predyspozycje kandydata na tym etapie rekrutacji. Ta komisja wychodzi z założenia, że wielu rzeczy można nauczyć takiego kandydata, jeśli wykazuje pewne umiejętności. Do takich jeszcze ważnych kwestii przy rekrutacji bierze się pod uwagę przede wszystkim urodę. Ona jest bardzo ważna. Ta piękna aparycja, ta szczupła sylwetka, oczy, szeroki uśmiech.
Ale chyba po takiej szkole baletowej, jak już mówiłaś, że, bo rozmawiałyśmy o balecie tydzień wcześniej, opowiadałaś, że tam są też odpowiednie wymagania. Jesteście przyzwyczajani, bo są też chłopcy, do występów, do nieustannej oceny, więc niejako byłaś przygotowana trochę na to. Trochę to mało powiedziane.
Wydaje mi się, że tak.
<laughs>
<laughs> Wydaje mi się, że tak. Mogłam czuć się w miarę pewnie. No, byłam po szkole baletowej, miałam jakieś tam umiejętności też muzyczne, które rozwijałam wcześniej w szkole muzycznej. Więc tutaj fakt, że trzeba było również na etapie rekrutacji coś małego zaśpiewać, to też nie sprawiało większych trudności, ale wydaje mi się, że tutaj taka otwartość, pewność siebie i pozytywne nastawienie jest bardzo ważne. Na etapie rekrutacji bardzo nam zwracano uwagę podczas lekcji tańca klasycznego, którą musieliśmy wykonać, później elementy tańca ludowego były, zwracali nam uwagę na to, żebyśmy się uśmiechali. I to rzeczywiście jest bardzo, bardzo ważne. No bo jednak na tej scenie wychodzimy i musimy zaczarować publiczność. Zaczarować po prostu sobą, twarzą.
Ale to wbrew pozorom jest bardzo trudne, bo jak ja teraz ciebie słucham w podcaście, jestem bardzo skupiona na tym, co mówisz. I jak się tak skupiam i patrzę na swoją twarz, to tam nie ma uśmiechu, tam jest po prostu zmarszczone czoło, bo bardzo się skupiam na tym, co mówisz i jednak uśmiechać się w tym samym czasie, jeszcze wykonywać swoją pracę w takim ogromnym właśnie skupieniu, koncentracji, to jest trudne.
To jest bardzo trudne. A jeszcze powiem, co jest trudniejsze. Trudniejszym jest tańczenie, wykonywanie układów choreograficznych w harmonii z pozostałymi osobami na scenie, a do tego oczywiście ten uśmiech, o którym wspomniałaś, i śpiewanie równocześnie.
To naprawdę trzeba dużo trenować, żeby jednak to było takie, nie wiem, odruchowe, powiedziałabym.
Tak, tak. Tak, bo my wychodząc, to jest też bardzo trudne. Na początku też się z tym zmagałyśmy jako nowe tancerki, bo wchodząc na scenę, my nie tylko musimy pamiętać o choreografii, która została dopiero świeżo nauczona, ale musimy właśnie śpiewać, musimy znać teksty i przy tym po prostu się nie mylić. Mikrofony również są ustawione na scenie, więc tutaj widza nie oszukamy.
Mhm.
Nie możemy śpiewać pod nosem, nie możemy ruszać tylko ustami, bo po prostu nic się nie ukryje.
No, Eliza, chylę czoła, naprawdę to jest... Będę zupełnie inaczej teraz patrzeć <laughs> na występy, bo to jest olbrzymia sztuka.
<laughs>
Znaczy nie miałam wątpliwości, że jest to olbrzymia również praca za tym stoi. Natomiast jak mówisz o tych szczegółach, to zdecydowanie inaczej na to patrzę. A jak mogłabyś jeszcze podsumować tym słuchaczom, którzy nie mieli okazji przesłuchać naszego odcinka dotyczącego baletu, jaka była twoja ścieżka do Mazowsza?
To zacznijmy od tego właśnie, że w tej szkole baletowej ani po jej ukończeniu Mazowsze nie było pierwszym wyborem i nie pojawiało się często w naszych umysłach. Jako uczniowie wychowywaliśmy się w tej kulturze baletu z ogromnymi ambicjami, aby tańczyć w tych największych, najlepszych zespołach, jak Royal Ballet, Sydney, Polski Balet Narodowy. No i po tych wymagających 9 latach mniej niż połowa klasy zdecydowała się na karierę sceniczną. Pozostała część poszła na studia, ja poszłam w biznes, zarządzanie. No i po tych niecałych 2 latach przerwy zaczęłam znowu czuć, że ten taniec mnie wzywa coraz bardziej. No i zrealizowałam kilka projektów baletowych. Był to Dziadek do Orzechów w Operze Kameralnej, Błękitny Zamek w Mazowieckim Teatrze Muzycznym. No i w międzyczasie zaczęłam chodzić na koncerty starszego brata, który od niedawna rozpoczął pracę w Mazowszu. No i wtedy byłam zachwycona tymi kostiumami, kolorami, niezwykłą choreografią. No i tak zobaczyłam, że to wcale nie przypomina tego folkloru i tego tańca ludowego, którego uczyliśmy się w szkole baletowej. I tego folkloru, który kojarzymy z różnych źródeł. To była prawdziwa bajka. Trzeba też zauważyć, że tańce, które prezentuje Mazowsze, są stylizowane, więc one są dodatkowo uatrakcyjnione, żeby po prostu podobały się publiczności nie tylko w kraju, ale i za granicą. No i po prostu nie mówiąc nic bratu, postanowiłam wziąć udział w audycjach. Dostałam się, no i tak rozpoczęliśmy pracę i przygodę na jednej scenie.
No, piękna historia. Zresztą już wcześniej na ten temat rozmawiałyśmy, że brat Elizy Również tańczył w balecie i właśnie za bratem Eliza tutaj poszła tą ścieżką, a za Elizą poszedł młodszy brat. Piękna historia. A ja mam pytanie o samo Mazowsze. Mazowsze, zespół pieśni i tańca, czyli śpiewa się w Mazowszu i tańczy się w Mazowszu. Co się jeszcze robi w Mazowszu? Chodzi mi o działalność zespołu, jakie są gałęzie działalności zespołu Mazowsze i aktywności.
Wspomnę o tym, że Mazowsze to przede wszystkim jeden z największych na świecie zespołów artystycznych, który powstał w 1948 roku, czyli ma już 76 lat. No i jego celem jest właśnie prezentacja tego stylizowanego polskiego folkloru. No i te widowiska muzyczne, które on tworzy, zawierają elementy muzyki, tańca oraz śpiewu. Czyli na Mazowsze składa się orkiestra, chór i balet. Łącznie jest to ponad 150 artystów. I my razem jeździmy i koncertujemy.
Eliza, czyli podsumowałabym to, że w Mazowszu się śpiewa, tańczy i gra. <laughs>
Jak najbardziej. A do tego jeszcze dodam, że repertuar mazowszański jest tak szeroki, że również zdarzają się bardzo często współprace z różnymi artystami, także i rozrywkowymi. Wiele razy współpracowaliśmy z zespołem Varius Manx, jak i Kombi oraz obecnie przygotowujemy się do koncertów walentynkowych wraz z Anią Wyszkoni.
Widziałam, tak, widziałam już. <laughs>
Tak, i są to fenomenalne okazje do tego, żeby artysta mazowszański mógł sprawdzić się w innych formach, zarówno tanecznych, jak i muzycznych. Trzeba też wspomnieć, że orkiestra często wykonuje także symfoniczne utwory, a my jako artyści zarówno chóru, jak i baletu mamy możliwość sprawdzenia się również w grze aktorskiej, ponieważ ten repertuar mazowszański również zahacza o spektakle edukacyjne dla dzieci, jak i takie teatralne, gdzie właśnie też miałam okazję wcielać się w postać z krótką rolą mówioną. Także jest to fenomenalne miejsce do tego, żeby po prostu sprawdzić się jako artysta wszechstronny.
Zadam teraz takie pytanie filozoficzne, ale myślę, że bardzo ważne w tej dyskusji naszej o tańcu ludowym i o samym Mazowszu. Dlaczego potrzebujemy tańca ludowego w naszej kulturze?
Z mojej perspektywy jest to dlatego, że stanowi to o naszej tożsamości, przypomina nam nasze korzenie, naszą kulturę, historię, dziedzictwo. A poza tym taniec ludowy jest źródłem inspiracji dla wielu współczesnych twórców, zarówno dla muzyków, jak i dla choreografów, którzy tworzą nowe formy. I oni często właśnie do tej przeszłości się cofają. I myślę, że jest to tak, tak bym ujęła, to jest to taki pomost pomiędzy przeszłością a teraźniejszością, gdzie właśnie w tym tańcu ludowym odzwierciedla się ta historia, ta tradycja, tożsamość tych regionów, które kształtowały po prostu nasz kraj.
I tutaj taki zespół, właśnie ten zespół Mazowsze jest doskonałym przykładem, jak taniec ludowy może nie tylko właśnie przetrwać, ale też on się świetnie rozwija w nowoczesnym świecie poprzez te różne współprace z różnymi artystami. I nie dość, że właśnie on ożywia te tradycyjne tańce, to jeszcze tworzy repertuar, który zarówno podoba się tej krajowej publiczności, jak i zagranicznej.
O, to niezwykła sztuka, bo z jednej strony mamy Mazowsze i my to rozumiemy, jesteśmy Polakami, a jeszcze z Mazowsza to już w ogóle. Natomiast jeżeli jesteśmy za granicą, nie mieliśmy kontaktu z polskością, to trudno takie rzeczy zrozumieć, jeżeli gdzieś nie podamy tego w sposób, który będzie przyjazny, przyjemny dla takiego odbiorcy.
Dokładnie, jak najbardziej się zgadzam.
Eliza, a jakie korzyści rozwojowe, emocjonalne, społeczne upatrujesz w tańcu ludowym? Co takie tańczenie w Mazowszu może dać? Czy daje tobie po prostu?
Z mojej perspektywy ten taniec ludowy niezwykle mnie otworzył. Stałam się dużo pewniejsza siebie na scenie, jak i w życiu, w różnych sytuacjach. Ten repertuar ludowy jest bogaty w różne przyśpiewki, piosenki, wymaga też bardzo dużej ekspresji na scenie. No i to wszystko sprawiło, że odkryłam siebie na nowo, swoje zdolności, dojrzałam scenicznie i zawodowo. Mam wrażenie, że ta nauka w szkole baletowej, w ogóle nauka tańca klasycznego jest bardzo w jakiś taki sposób, przez to, że to jest żmudna praca codzienna nad sobą, dążenie ciągle do perfekcji, to jednak jest w jakiś sposób lekko zamykająca. I też tutaj wspomnę o takiej częstotliwości wychodzenia na scenę. Jednak pracując w operze, w teatrze, w zespole baletowym, ta częstotliwość wychodzenia na scenę jest dużo niższa niż w przypadku zespołów ludowych, szczególnie w takim Mazowszu. Bo my w Mazowszu potrafimy wystawiać 15 koncertów w miesiącu. Do tego dochodzą różne inne formy, tak.
Wow!
I to już się zaczyna zamieniać w wielką przyjemność wychodzenia na tą scenę. To już nie jest stres. I ja bardzo szybko obyłam się ze sceną i rzeczywiście jest to duża różnica, kiedy na przykład właśnie w tych teatrach, gdzie są zespoły baletowe, przygotowuje się premierę, to przede wszystkim tancerze spędzają czas na sali baletowej i wystawiają 3, 4, 5 spektakli w przeciągu kilku miesięcy na przykład. To jest tam w zależności od teatru. A tutaj mamy możliwość wychodzenia co chwila na scenę i ten kontakt z publicznością jednak sprawia, że ten artysta czuje się dużo bardziej spełniony i usatysfakcjonowany tą swoją pracą.
Może nawet czuję się częścią takiej większej społeczności, bo jednak mając nieustanny kontakt, czuję, że to jest jego miejsce po prostu, a nie jakaś no właśnie może ocena, <laughs> czy jakiś taki okazjonalny występ.
Tak, tak, dokładnie. I tutaj też powiem, że ten repertuar ludowy, przez to właśnie, że jest oparty na tych różnych przyśpiewkach, ale ma też w sobie, zawiera te różne okrzyki, którymi posługujemy się podczas tańca. No i teraz Uważam, że to buduje taką otwartość na scenie. Już nie tylko tym środkiem wyrazu jest ciało, jak to w tańcu klasycznym w balecie, ale także nasz głos.
Przypomniałaś mi rozmowę z dyrygentką chóralną, z Olą Szymańską, która opowiadała właśnie o tym, jak ten chór potrafi otworzyć człowieka, że niektórzy ludzie, którzy uważali byli za introwertyków, śpiewając, otwierają się na drugiego człowieka i czasami też płaczą, <laughs> bo muszą wyjść z tej swojej właśnie strefy komfortu i troszeczkę właśnie pokazać tej duszy przez ten śpiew.
Dokładnie, dokładnie tak. I co jest takie fenomenalne też w tym fakcie, że tańczy się wraz z zespołem Mazowsza, to jest to, że mimo tego, że robimy coś zespołowo, że wykonujemy te elementy tańca, dany układ choreograficzny razem, równo i spójnie, to mimo tego właśnie, że jesteśmy tym członkiem tylko zespołu, to każdy z nas ma taką tam przestrzeń w trakcie tego tańca, żeby być jednak sobą. Czyli jest dowolność w kwestii mimiki, gry aktorskiej, można się inaczej spojrzeć, uśmiechnąć, można krzyknąć w odpowiedni sposób. Także widz, i też mamy takie poczucie jako tancerze Mazowsza, że jesteśmy w stanie zdobyć uwagę, skupienie widza tylko na sobie. Każdy z nas, mimo tego, że tańczy w zespole, to jest wielką indywidualnością na scenie.
Czyli macie takie poczucie, że jesteście z jednej strony grupą, ale czujecie się odpowiedzialni za tę grupę, ale macie też możliwość takich niejako solowych występów w grupie, tak bym to powiedziała.
Mhm. Dokładnie tak, dokładnie tak. I to jest naprawdę wspaniałe dla nas.
<laughs> Eliza, a czy taniec ludowy twoim zdaniem ma przyszłość? Chodzi mi o to, czy można wiązać w ogóle przyszłość z tańcem ludowym? Jakie są perspektywy na zatrudnienie, na pracę?
Moim zdaniem taniec ludowy z pewnością ma przyszłość, choć wiadomo, jego rozwój zależy od takich czynników właśnie jak promocja, edukacja, czy właśnie to wsparcie instytucjonalne. Współczesne zespoły pieśni i tańca, jak właśnie Mazowsze, Śląsk, bądź reprezentacyjny zespół artystyczny Wojska Polskiego, one jednak ukazują, że ten taniec ludowy ma nadal miejsce na scenie. Nie tylko właśnie jako forma kultywowania tych tradycji, ale też po prostu jest wspaniałą, atrakcyjną propozycją artystyczną i uważam, że będą się nadal te zespoły bardzo dobrze utrzymywać na rynku i nie będą miały problemu z rekrutacją. Jest bardzo dużo chętnych do zespołów ludowych. Z takich względów też, że to jest po prostu rozwój zawodowy, artystyczny i to są też podróże, o tym też trzeba pamiętać. Natomiast z mojej perspektywy, jeśli chodzi o taką karierę, to te zespoły w przeciwieństwie do takich zespołów stricte baletowych, czy nawet muzycznych teatrów, one proponują właśnie taki ogromny zakres sprawdzenia swoich zdolności i umiejętności. No bo właśnie mamy tutaj trochę teatru, trochę muzycznych, takich musicalowych spektakli. Mamy oczywiście tą ludowość, ale mamy także koncerty, czy to noworoczne, czy sylwestrowe, gdzie łączymy wiele różnych form, od jazzu, po taniec współczesny, jak również i pozycje baletowe się zdarzają w naszym repertuarze. Jeśli chodzi o taką długość tej kariery zawodowej, no to wychodzę z założenia, że oczywiście ta sprawność artysty jest bardzo ważna, fizyczność, ale w momencie, kiedy taki tancerz ludowy nadal ma pięknie młodą, zdrowo wyglądającą twarz, jest sprawny fizycznie, to nie ma przeciwwskazań, żeby on długo pracował. W momencie, kiedy mamy, w sytuacji, kiedy patrzymy na zespoły baletowe, no to jednak tam jest dużo większe obciążenie fizyczne, większy nacisk na estetykę ciała. Tutaj jednak zobaczmy, w tych zespołach ludowych zakładamy kostiumy, które zakrywają większość naszego ciała. Wiele rzeczy też się ukryje. No i dochodzę do wniosku, że ta kariera może być dużo dłuższa w zespole ludowym niż po prostu w zespołach baletowych.
Eliza, bardzo Ci dziękuję za rozmowę. Była niezwykle inspirująca. Życzę Ci takiego dalszego spełniania się w tym, co kochasz i w zespole, w którym się zakochałaś, czyli w Mazowszu. Życzę Ci również, żebyś czuła, że się rozwijasz, bo myślę, że to jest motorem naszych wszelkich działań, żeby czuć, że się rozwijamy, nie żeby nie było żadnej stagnacji i nudy. Wszystkiego dobrego, Eliza.
Dziękuję serdecznie. To również była dla mnie ogromna szansa i możliwość na to, żeby podjąć się takiej analizy krytycznej swojej ścieżki kariery, swojej obecnej sytuacji zawodowej. I myślę, że też było to formą jakiegoś takiego sprawdzenia się i sprawdzenia tego, czy jestem spełniona w tym, co robię.
Ja mogę tutaj diagnozę postawić, że jesteś spełniona w tym, co robisz, ale na pewno jesteś jeszcze głodna tego, co jest przed tobą i tak to interpretuję. Bardzo Ci dziękuję, a Państwa zapraszam do oglądania, do uczestniczenia w kulturze też ludowej i oglądania spektakli Mazowsza.
Zapraszam serdecznie na koncerty Mazowsza.
Zapraszamy. Dziękuję za wysłuchanie mojego podcastu. Jeszcze więcej treści edukacyjnych znajdziesz na Instagramie Evolvery.